Siemano, z tej strony JoJix, to jest kolejny odcinek z Roblox Lumber Tycoon 2. W dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepszy sposób na zarobienie. Kiedyś nagrywałem już taki film, natomiast teraz jest lepszy sposób, już od dawna tak w zasadzie, ale jest. Do tego potrzebujemy dwa dynamity. Można tak w zasadzie zrobić to bez dynamitów, można zrobić to z jednym, ale ja wezmę dwa i do tego jeszcze potrzebuję jakąkolwiek siekierę, która spełni nasze wymagania, czyli taka, która będzie umiała cokolwiek zniszczyć. Tak więc pakujemy sobie nasze dwa itemki i lecimy w nasze miejsce, w którym znajdziemy dużo, dużo pieniędzy. Tak więc przede wszystkim trzeba dynamita jednego użyć na właśnie tych skałach, więc ja się schowam tutaj, jednego po prostu tutaj użyję. To jest w ogóle jedna z moich ulubionych rzeczy w Lumberze, żeby po prostu kłaść dynamit i sobie go wysadzić. To jest takie fajne uczucie, takie wybuchanie giga klocków. Dobra, otwieramy, wybuchamy, pali się, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. To jest dość dużo kamieni, więc powinno fajnie być. Jo, poszły wszystkie. No, tutaj zostały dwa, ale nie ma tragedii, bo da się chyba przejechać. Jop. <clears throat> I teraz tak, drugiego dynamita bierzemy i kładziemy po prostu tutaj, najlepiej tak, żeby było go widać. No, zostawię go tako. Tak na wszelki wypadek, jakby to było znowu zablokowane, jak będziemy chcieli wrócić, bo jest taka szansa, że tak się stanie. Więc to jest po prostu takie przygotowanie, zabezpieczenie. Natomiast mimo wszystko, jeśli nie macie tego, da się to jakoś siekierą zbugować, chyba jeszcze blueprintami, z tego co pamiętam, chyba da się jakoś to obracać, ale szczerze mówiąc, dawno tego nie próbowałem, więc nie mam pewności, czy dalej takie rzeczy działają, bo z tego co mi się wydaje, to już się nie da kopiować siekier. To jest taki smutek mały, lekki, i więc muszę bardziej uważać na to, żeby ich jakoś nie zgubić wszystkich, bo jak zgubię wszystkie, to będzie słabo. Ewentualnie jeszcze mogę kupić od kogoś, ale chciałbym po prostu nie tracić ich, to było najbardziej przydatne. A w tym momencie jedziemy po prostu do góry tędy, to pokazywałem tam drogą, i dojeżdżamy zaraz do takiego miejsca, w którym pamiętam zawsze się wywalałem. Tym dużym autem nigdy mi się nie udawało tam wjechać, ale może mi się uda w końcu, bo z tego co kojarzę, to tam jest po prostu strasznie cienka jakby ulica. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo jesteśmy już praktycznie na miejscu. W ogóle to jest taki fajny most. Nigdy nie zauważyłem tego w sumie, że to taki most. No i teraz tak, tu jest właściwie taki bardzo dziwny most, ale chyba będę musiał jednak z buta pójść, ponieważ wygląda tak, jakbym w ogóle nawet nie miał takiego rozstawu kół, żeby tutaj wjechać. Chociaż... Ajaj. Dobra. Tak więc ja sobie muszę wstać. Nie wiem, czy mi się uda. O, bierzemy sobie klocka i się obracamy. Hop, z boku, z góry, z przodu. O, jeszcze raz. O, dobra, udało się. W takim razie po prostu chyba pójdę z buta, ale jeszcze mogę wam tak jeden tip polecić. Jeśli faktycznie wam się nie uda tak jak mi, to możecie bez problemu wziąć to auto i je po prostu tutaj zrzucić w tą dziurę. Ponieważ tutaj tak będziecie schodzić później, a czemu to auto się nie chce ruszyć? Proszę skakać, proszę skakać. Coś jest definitywnie nie tak z tym serwerem. Nie wygląda, jakby ktoś coś bardzo mocnego robił. Zobaczymy, co tutaj piszą.
Dużo widzę, dobra. W takim razie, dobra, to jest nieważne, my idziemy do góry, pójdziemy sobie tędy. Nie wiem, czy jest jakiś sposób jeszcze, bo na siekierach chyba też się już nie da latać, ale może tutaj wskoczę? Wskoczę, dobra. Czyli, no i tak sobie za bardzo nie skróciłem. Prawie w ogóle sobie nie skróciłem. Ale dobra, tak więc ja tutaj zrobię taktycznego timelapsa, bo mi to zajmie chodzenie. W ogóle jakby ktoś nie wiedział, to w moim filmie tam chyba Sekrety w Lumber Tycoon, coś takiego to się nazywało. Tutaj było taki sekret, jest tam jest taka fajna latarnia, więc tutaj nie pokazuję nic, ale jakbyście chcieli, to zapraszam, na moim kanale jest film na ten temat. Tak więc ja idę po te drzewa, ponieważ te drzewa są jednymi z najlepszymi, jeśli chodzi o zarobek, bo w bardzo krótkim czasie można zebrać ich po prostu dużo i pójść, wrócić. Więc ja na ten moment zbiorę po prostu jedno pojedyncze drzewo. Nie wiem, czemu to siekiera tak szybko kopie, a kopie wolno, w sensie strasznie często uderza, a co trzy uderzenia zadaje jakiekolwiek HP. No nie wiem, ten serwer jakiś po prostu chyba dziwny jest. Ja wezmę tylko jedno drzewo, żeby wam pokazać po prostu, ile na tym się zarabia, a wy będziecie mogli sobie pójść po więcej. Tylko tu jeszcze jest ten jeden problem, że to auto. To nie wiem, co się z tym autem dzieje. Ja bym chciał to drzewo, żeby poleciało tak obok auta. Ale to drzewo też tak wolno leci. No, nie złapię tego drzewa, dopóki ono nie poleci w dół. Nie wiem, coś pewnie się tutaj dzieje. Można screena. <laughs> O Jezu, nawet pisać nie umiem, napisałem poczekaj, ale dobra. Trzeba drewno odzyskać. Tutaj jakieś prośby dostaję od widzów. Chciałbym... O! Jezusie! No, jaki serwer dostał? Dostał jakiejś choroby, przez co nie da się nic robić. Dobra, jak wpakuję to do auta, to może zadziała. Haha, moje auto też teraz śmiga. O! Złapię to. O. Ziup. I się nie udało. Czyli klasycznie bierzemy mały klocek, wsiadamy do auta i je obracamy na koła. Tak, zajmie mi to pewnie z 20 prób. A, bo nie jestem na kierowcy, tylko na pasażerze. No nie, no nie mogę jeszcze wsiąść na kierowcę. No nie wiem. Nie wiem, czy mi się uda to zrobić. O, z tej strony sobie kulturalnie mogę wejść. Dobra, czyli teraz mogę bez problemu obrócić auto. I to drewno, całe drzewo tak w zasadzie, bo to nie jest pojedynczy kawałek drewna, tylko całe drzewo. Wziąłbym po prostu calutkie na autko. Jakoś mi się chyba uda. Jeszcze bym te drzwi zamknął. Dobra. Mi się wydaje, że w ogóle jestem w stanie złapać to. Jakoś tak bardziej, żeby nie było problemów z tym. I możemy jechać. No, nie do końca możemy jechać, ale kiedyś się uda. O, dobra. Idzie, idzie, trzyma się. Driftuje. Hop, o, i wyleciało. Dobra, tak więc ja myślę, że ja po prostu zrobię tutaj timelapsa, może coś takiego. Nie tak jak w poprzednim odcinku, że zapomniałem tego zrobić, ale spieszyłem się, nie bijcie mnie. Tutaj teraz zrobię timelapsa, jak będziemy jechać.
Dobra, <clears throat> nie wiem, czy widzieliście, ale po drodze nie trzeba było używać dynamitu. Tutaj tylko na konfrontację to jest. A, okej. Chodź, screena sobie zrobimy. Koło prezentu. Czekaj. O, tako. Chodź screena. Dobra. On nie chce chyba. To idziemy w takim razie, kradniemy prezent. No nie kradniemy, oddajemy. Dobra, tutaj powiedziałem tylko, że nagrywam, więc sobie jeszcze chwilkę poczeka kolega. A w tym momencie możemy to całe drewno przerobić. Tylko ciężko jest tutaj wyjąć. Dobra, udało się. A która to jest w ogóle maszyna? Ta, bo ta, dobra, to jest taka. I teraz po prostu kroimy to na kawałki. Z tego też zrobię timelapsa, bo znając życie znowu będziemy kroić to 3 godziny. Dobra, tak więc wszystko tutaj przerobiłem już. Zostały tutaj takie małe klocki, ale tych nie będę brał i nie będę ich liczył w ogóle, więc w tym momencie musimy załadować wszystko na moje auto. Więc bierzemy sobie autko, podjeżdżamy. Zostało nam właściwie tylko sprzedać to i zobaczymy dosłownie za chwilkę, ile za to dostaniemy. Tylko no widzę, że chyba trzeba będzie jeszcze jednego timelapsa zrobić, jak będę to pakował, bo nie będzie to krótko, będzie to wręcz bym powiedział długo, ponieważ zawsze tak to wygląda, a chciałbym, żeby to po prostu się zmieściło do środka, nie żebym musiał chodzić co sekundę i wkładać to od nowa, jak wypadnie. Dobra, mamy już całe drewno tutaj schowane. Jeszcze bym tylko chciał, żeby to wszystko było z przodu, ponieważ przydałoby się jeszcze zrobić jedną rzecz, ale to zaraz zobaczycie, o co chodzi. Przydałoby mi się jedną rzecz zrobić, naprawdę bardzo by mi się przydało, tylko te klocki nie chcą ze mną współpracować w żadnym stopniu. Trzeba zrobić takie coś. Takiego screenshota. Dobra, i teraz możemy jechać. Nie możemy, możemy, dobra. Więc jedziemy sobie tutaj do sklepu. Mówiłem, że nie chcę, żeby wszystko wypadało. Oczywiście, że wszystko będzie wypadać, bo tak jest zawsze. Tylko w ogóle, nie, ten serwer jest jakiś dziwny, ponieważ mam gigalagi tutaj. To nie jest normalne na takich serwerach, gdzie nie ma jakichś mega dużych osób, co mają dwa razy większe działki ode mnie i dwa razy więcej rzeczy tam mają. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, sprawdzamy, ile dostaniemy pieniążków, jak otworzymy tą klapę. Tak więc klikamy sobie E. I klapa się otwiera, otwiera się bardzo powoli, bardzo fajnie. Tak, otworzyła się, otworzyła się, ale nie działa to tak fajnie jak zawsze. No, po prostu serwer jakieś ma lagi. Nie wiem, co się dzieje tutaj. No, przyjedziesz tutaj. Halo, klocek. No, chyba się nie uda. Jesteśmy na procesie sprzedawania, a tutaj nagle się nie da nic robić. Naprawdę bardzo fajnie.
Bardzo lubię, jak takie rzeczy się dzieją. Dobra, jeszcze tylko troszkę. Jeszcze tylko kilka kawałków i sprawdzamy, ile dostaniemy za całe tutaj takie jedno drzewko. Dobra, jeszcze ten jeden klocek i uwaga, dostaliśmy dokładnie 6109, czyli jest to dość dużo, biorąc pod uwagę to, że możemy to jeszcze wcześniej pokroić, zanim przyjedziemy z tym do bazy, można więcej drzew wziąć i dzięki temu można zarobić zamiast 6000, możemy zarobić nawet 25, jeśli mamy przyczepkę jeszcze na przykład jedną. Ale no cóż, w tym filmie to było na tyle. Pozdrawiam wszystkich wspierających i widzimy się w kolejnym. Siemano!